Najtrudniejsze po dwóch porażkach z rzędu to nie przegrać po raz trzeci i ta sztuka Alinie Kaszlińskiej się dzisiaj udała. Polska arcymistrzyni miała no, gorsze dni, dzisiaj grała z ostatnią w tabeli Elizabeth Petz. Ja przyznam się szczerze, że po cichu liczyłem, że to przełamanie będzie przełamaniem za jeden punkt, że Alina zdoła wygrać, ale myślę, że tak z przebiegu partii, jak i z perspektywy tych dwóch porażek z wyniku polskiej zawodniczki w dziewiątej rundzie fide Grand Prix powinniśmy być zadowoleni. Co działo się w tej rundzie? Otóż w tej rundzie znowu dość bojowo, choć mniej niż w rundach poprzednich. Jak widzicie, trzy partie zakończyły się wygraną jednej ze stron. No, najistotniejsza dla tabeli oczywiście partia Zhu Jiner z Lachno. Chinka przegrywa po raz kolejny z zawodniczką z czołówki i traci szansę na wysoką pozycję. Natomiast Lachno po tym zwycięstwie przesuwa się na pierwszą lokatę. Odbiła się Kostieniuk po porażce z Szuwałową, a Szuwałowa wygrywa po raz drugi z rzędu i cóż, pokazuje, że nawet jak się zajmuje ostatnie miejsce w tak trudnym turnieju, można się przesuwać w górę tabeli zupełnie na spokojnie. Tabela wygląda w tym momencie w ten sposób i widzimy, że Lachno na dwie rundy przed końcem jest pierwsza. Trzy pierwsze miejsca zajmują zawodniczki pod flagą fide, czyli Rosjanki. One podzielą między sobą miejsce na podium najprawdopodobniej. Alina spadła na miejsce piąte, co ciekawe, mając pięćdziesiąt procent punktów, jest właśnie jedyną zawodniczką z tym wynikiem i zajmuje piątą lokatę. No ale dwie pierwsze zawodniczki pochłonęły, rozdzieliły między siebie wszystkie plusy w turnieju i właśnie dlatego ta tabela tak wygląda. Przed naszą pojedynką, zawodniczką jeszcze pojedynki z, jeśli się nie mylę, Abdumalik w ostatniej rundzie oraz jutro z Chinką Zhu. No i fajnie by było jeszcze coś wygrać, zakończyć ten turniej na plusie rankingowym, bo póki co Alina jest na pięćdziesięciu procentach, ale zobaczymy. Jeśli chodzi o partię, no to ona była puh, ciężka właściwie od samego początku. Przeciwniczka zagrała D cztery i tutaj dość szybko Alina postanowiła chyba, prawdopodobnie spontanicznie, poskoczek E dwa, co mogło być lekkim zaskoczeniem, pobić na C cztery. To mniej spotykany ruch i chyba Alina zagrała to tak na zasadzie, a pójdę, co mi się stanie. Pogoniec C cztery od razu można zobaczyć, że to nie było przygotowane, bo Alina zagrała tutaj posunięcie, które właściwie nie koresponduje z ruchem D bije C cztery. Jeśli już bijemy na C cztery, to prawdopodobnie w tej pozycji trzeba grać C pięć i potem jeżeli A trzy bić, bić, dama C siedem. To dość typowe ustawienia W tego typu pozycjach na goniec D trzy, bo oczywiście hetman stojący na polu C siedem naciska na C cztery i grozi tam bicie na D cztery, więc goniec ucieka i tutaj gramy na przykład koń C sześć, krótka roszada i E pięć i ta pozycja jest w miarę ok. Natomiast Alina zagrała posunięcie skoczek B D siedem, płaski ruch, troszkę taki no, mało elastyczny, już określający wiele rzeczy, no bo wiadomo, że tego gońca już raczej musimy wyprowadzać na B siedem, ewentualnie możemy próbować E pięć i C pięć, no ale wiele rzeczy już sobie wyjaśniliśmy i no, nie jest to genialne posunięcie, a jego największym problemem jest to, że idea czarnych to przede wszystkim zagranie E pięć, ewentualnie C pięć, w partii było E pięć, natomiast po C pięć też już nie jest tak dobrze, bo w tym bardzo podobnym wariancie do tego, co patrzyliśmy przed chwilą, skoczek już stoi na D siedem i okazuje się, że ta pozycja po goniec D trzy E pięć nie jest dla czarnych tak dobra, bo skoczek na C sześć, gdy stał w tamtym wariancie, naciskał na pole D cztery wraz z oboma pionkami i ten nacisk na pionka D cztery był spory, natomiast w tej pozycji, kiedy tego nacisku nie ma, no to właściwie białe stoją komfortowo troszeczkę lepiej. Czarne nie do końca wiedzą, jak się rozwijać. Białe mogą być może nawet po prostu budować centrum i, i stoją troszkę lepiej. Alina zagrała jednak E pięć, co było jej planem, no i tutaj właściwie piękne zadanko. Każdy z Was, jeżeli teraz siedzicie, zatrzymajcie, po-, pomyślcie, co tu się mogło wydarzyć i dlaczego się mogło wydarzyć. Naprawdę warto. dwadzieścia chyba dwie minuty myślała Elisabeth Pähtz nad tym posunięciem i zdecydowała się na najlepszy goniec B F siedem. Fajna, niezbyt duża taktyka, ale można ją łatwo przeoczyć. Po król F siedem po prostu wykorzystujemy fakt pierwszej słabości taktycznej w tej pozycji, czyli gońca B cztery. Dajemy szacha królowi i bijemy gońca. Także to oczywiście nie ma sensu. Trzeba bić wieżą, a tu się okazuje, że w tym samym, znaczy w tym, tym sposobem kreujemy słabość taktyczną. Hetman na D osiem jest niebroniony i po biciu okazuje się, że skoczek nie może pobić pionka, a pionek atakuje skoczka i grozi ruchem E sześć, skąd z kolei atakuje widełkami kolejne dwie figury. No i tutaj mm, białe zostają z pionkiem przewagi. Alina po pewnym namyśle zagrała hetman E siedem, można było na E osiem, ale na E siedem wygląda nieco naturalniej. Bicie, bicie. I tutaj z tego, co kojarzę, bardzo długo myślała Elisabeth Pähtz, być może nawet w okolicach trzydziestu minut. Nie jest łatwo zdecydować się, jak ustawiać figury białymi. Białe mają pionka więcej, ale jeszcze trochę im brakuje. Gdyby ustawiły F trzy, E cztery i gońca na E trzy, to stałyby lepiej. Ale do tego jeszcze trochę czasu potrzeba. Czarne są lepiej rozwinięte, nie mają może łatwych obiektów do ataku, nie mają jeszcze skończonego rozwoju, ale tutaj też białe muszą uważać. Prawdopodobnie najwięcej sensu miało coś w stylu Koń G trzy. Skoczek na G trzy nie stoi może jakoś optymalnie, ale przynajmniej nie stoi pod tempami, bo w partii zagrała Niemka skoczek F cztery i tam czasami się pojawiały idee G pięć, także niewykluczone, że lepiej tego skoczka ustawić na G trzy. Ktoś zapyta, czy nie warto było tu zagrać E cztery. No ale po E cztery widzimy, że czarne są dość szybkie. Goniec na E sześć, goniec G pięć, goniec C cztery i tu zaczynamy jakieś rzeczy robić. Wisi pionek, bo on nie jest jeszcze pobroniony. Nie jest to wszystko takie proste. Ruch Elizabeth nie był głupi, natomiast ma pewne, pewne tutaj mankamenty. Po skoczek F cztery Alina odpowiedziała ruchem C sześć, no i to nie jest specjalnie dobry ruch. Należało goniec D sześć zagrać, dlatego że goniec i tak na polu B cztery stoi źle. My chcemy nim wrócić, on tutaj nie spełnia żadnego zadania, my nie pobijemy i tak na C trzy, więc choć wygląda to jak ustępstwo, to w istocie jest po prostu przestawieniem gońca na lepszą pozycję, na pozycję, na której my bardzo chcemy tego gońca mieć, bo tam zaczynają się ewentualnie jakieś sztuczki. Powiecie, ale jakie sztuczki? A ja odpowiem, na przykład białe grają hetman C dwa rozwojowy ruch i tu już możemy G pięć popróbować. Skoczek D pięć już chyba jest problemem, bo podwójny atak i tracimy materiał, a jeżeli skoczek ucieka na pole E dwa po ruchu G pięć, to skoczek G cztery i nagle się okazuje, że czarne się rozgrywają, że coś tu zaczynają atakować po H trzy. Już trzeba liczyć ruchy typu hetman E pięć z groźbą mata. No, pozycja się robi bardzo nieprzyjemna dla białych. Więc goniec D sześć było niezłe. Oczywiście białe tutaj nadal mają sporo ciekawych ruchów. Mogą na przykład zagrać ruch F trzy, ale wtedy też być może już G pięć. Mogą zagrać skoczkiem na D pięć i to jest chyba w ogóle najlepsze. Być może to jest przyczyna, dla której tutaj um, Alina się tego obawiała. Ciężko powiedzieć, natomiast goniec D sześć na pewno było niezłym posunięciem. To jednak nie nastąpiło, nastąpiło C sześć, które jest troszkę za wolne i które też zabiera nam całkiem fajny plan. Jakby to się udało B sześć, goniec B siedem i tego gońca mieć na D sześć, skąd atakowałby na, na H dwa. Gdybyśmy tu mieli takie dwa atakujące gońce po przekątnych, to czarne być może stałyby nawet lepiej. Nastąpiło jednak C sześć właśnie, które jest troszkę niedokładne. F trzy, czyli ruch tematyczny dla białych. Białe chcą zbudować to silne pionowe centrum po, po białych, na białych polach, bo oczywiście mają czarnopolowego gońca, więc chcą pionki przesunąć na białe pola, żeby ten goniec się rozegrał. I tu Alina zagrała ruch, który nie jest dobrym posunięciem, bo no automa- z automatu trzeba tym gońcem wracać na pole D sześć. Alina zagrała na C pięć i ja sensu tego ruchu akurat nie odnajduję, bo przeciwniczka odpowiedziała naturalnym król H jeden i właściwie zastanawiamy się, co ten goniec tutaj robi. I tak pobić nigdy nie możemy, bo zawsze tutaj będą problemy ze związaniem, więc jeżeli naszym celem było wymuszenie ruchu król H jeden, to wydaje mi się, że to nie jest dobre, że jednak lepiej byłoby trzymać króla na G jeden, gdzie niekiedy może być on pod jakimś szachem.
Choć w partii, jak zobaczymy, nie miało to większego znaczenia. Król H jeden, B sześć to akurat fajny ruch. Chcemy gońca czy na B siedem, czy nawet na A sześć z tempem wyprowadzić. Trzeba coś z gońcem robić, a no, na F pięć wyprowadzenie go nie miało sensu, na D siedem też wygląda troszkę nieśmiało, więc B sześć jest fajnym ruchem. Przeciwniczka odpowiedziała wieża E jeden, no i to taki ruch niby logiczny, bo bronimy pionka. On co prawda nie wisiał, ale przygotowujemy plan E cztery, E pięć, ale z drugiej strony no, według komputera dalece nieoptymalny. Komputer tu sugerował coś w stylu dama C dwa, przynajmniej taka pobieżna analiza wskazywała na to posunięcie, ale tu widzimy właśnie, co mogła knuć Alina, jakieś goniec A sześć, wieża D jeden i na przykład G pięć. To G pięć, o którym już wcześniej wspominałem. Skoczek stoi na polu F cztery i pojawiają się tu takie pomysły, żeby ruszyć, żeby rzucić wszystko na jedną szalę i, i może skontrować. Czy tak, czy nawet komputer najpierw sugeruje wprowadź wieżę do gry i dopiero jak białe coś zagrają, na przykład goniec D dwa, bo jakoś się rozwijać muszą, to G pięć. Ale to jest akurat pozycja, którą prawdopodobnie trzeba lepiej przeanalizować, bo jest nierównowaga materialna, są jakieś konkrety i po kilku kliknięciach niewiele się tak naprawdę rozumie. Wieża E jeden ze strony Elizabeth było stosunkowo logiczne, nastąpiło goniec D sześć, E cztery. Zaczynają tu grozić jakieś idee, więc Alina zagrała skoczek D siedem, żeby neutralizować, żeby nie było żadnych ewentualnych problemów po E pięć, że widełki. Skoczek D trzy to chyba nie był najfortunniejszy wybór. Być może trzeba było zagrać coś nie do końca naturalnego, jak skoczek C dwa, żeby wzmocnić tę konstrukcję skoczków, ale prawdę mówiąc, po jakimś skoczek E pięć nie widać, dlaczego czarne miałyby stać aż tak źle, a te idee G pięć, żeby tam potem coś rozruszać, cały czas są w powietrzu, także może tego bała się Niemka. Zagrała skoczek D trzy, tu już Alina agresywne goniec A sześć, żeby jakieś sztuczki były i teraz właściwie był najciekawszy moment partii, bo gdyby Niemka zagrała tak bardziej, powiedzmy, challenge'ująco, to byłyby naprawdę niezłe fajerwerki na szachownicy. Niemka zagrała E pięć i ten ruch właściwie jest taką cichą propozycją remisu, tak na dobrą sprawę. Bardzo ciekawe było F cztery. To taki ruch, który mógłby być zapalnikiem do jakichś wielkich wydarzeń. No, pierwszym pytaniem jest, co się dzieje po goniec D trzy, hetman D trzy, goniec F cztery, bo wydaje się, że białe podstawiają pionka. Ale okazuje się, że nie dość, że białe nie podstawiają pionka, to jeszcze wygrywają. Goniec F cztery, wieża F cztery i teraz widzimy jedną słabość taktyczną, że te figury mogą być zaatakowane przez skoczka i jeszcze ważniejszą słabość taktyczną na A osiem wieża wisi. Zresztą wszystkie te figury są niebronione i tu piękny ruch koń D pięć wchodzi na hetmana, na wieżę i po C D pięć oczywiście hetman bije D pięć z szachem i z wygraniem tej niebronionej wieży. Mała rzecz, a cieszy, można powiedzieć. Tutaj po F cztery taka No, zawoalowana sztuczka, ale bardzo skuteczna, mogłaby wchodzić. Ja tak z ciekawości zacząłem przestawiać, co tu właściwie czarne miałyby robić po tym F cztery i się okazuje, że choć komputer to ocenia już bardzo dobrze dla czarnych, to te ruchy nie są proste, bo na przykład komputer sugeruje wieża A F osiem. Powiecie, ale po co się zdwajać na linii, która jest hmm, zamknięta, no, dla, no, dla białych jest o, linią raczej otwartą, a dla czarnych no, strzelają w pionka, więc jest zamknięta. Ale okazuje się, że po E pięć z groźbą zbicia i z groźbą widełek sens tego ruchu jest już logiczny. Goniec bije D trzy, hetman bije D trzy. Bicie tutaj nie ma sensu, bo hetman D trzy broni gońca, więc to niespecjalnie coś daje. I po hetman D trzy, tadam, okazuje się, że mamy ruch skoczek E pięć i tutaj fajne taktyczne rzeczy się zaczynają i właśnie to, że te wieże tu stoją, ma znaczenie, bo po tym biciu gramy nieoczekiwanie hetman bije E pięć i w tym momencie po hetman bije E pięć grozi, grozi mat na polu, grozi mat na polu H dwa i yy, nie można oczywiście hetmana pobić z uwagi na wieżę F jeden, hetman F jeden, wieża F jeden, mat. Także tak jak mówię, tu gdyby nastąpiło, gdyby nastąpiło posunięcie F cztery, mogłoby być jeszcze ultra ciekawie, z korzyścią dla jednej bądź drugiej strony, wcale nie wiadomo, kto by tu bardziej skorzystał. Nastąpiło E pięć, Alina zareagowała prawidłowo, no właściwie już goniec A sześć musiało być podparte konkretnymi kalkulacjami, no bo idea jest taka, że po E pięć bijemy, to jedyny ruch, bicie i hetman D trzy broni gońca. Ten manewr już widzieliśmy, tu się okazuje, że wieża na pole E trzy niewiele daje, możemy zagrać skoczek E pięć i wszystko się broni, nie ma tutaj problemów. Na ruch F cztery mamy jeszcze po prostu wieża F cztery i na wieża E pięć jest wieża F jeden na samym końcu, także to nie działa. Tutaj to związanie, które jest nieprzyjemne, które mogłoby tutaj napsuć białym, czarnym krwi, bo hetman jest niebroniony, nie ma na całe szczęście znaczenia. I przeciwniczka zagrała ruch, który właściwie wlał jeszcze odrobinę serca, jak oglądałem, odrobinę nadziei w serce, jak oglądałem tę partię, czyli B trzy. Ruch bardzo wolny, niby ideowy, bo chce, białe chcą wyprowadzić gońca na B dwa i gdzieś tam atakować po przekątnej, ale dużo sensowniejsze i agresywniejsze było na przykład goniec G pięć. Bierzemy pod kontrolę pole D osiem, żeby na tym polu nie stanęła wieża i też pole E siedem niekiedy. Jakieś tu jeszcze problemy przed czarnymi byłyby, choć krótka analiza z komputerem, dama G sześć, dama D dwa, skoczek F osiem, fajny ruch konsolidujący i prawdopodobnie białe tu wiele nie mogą zrobić, ale jeżeli ktoś stoi lepiej, to na pewno są to białe, a nie czarne. Chociażby dlatego, że W perspektywie król czarnych jest osłonięty przez dwa pionki, a król białych przez trzy i jest troszeczkę bezpieczniejszy. Ruch B trzy nie był ruchem optymalnym i tu stosunkowo szybko partia się uprościła. Skoczek F sześć, goniec A trzy, dama D siedem, dama D dwa i teraz wieża D osiem. Bardzo logiczny ruch, wieża D jeden i C pięć, żeby gońca troszkę ograniczyć, może w jakimś wymarzonym scenariuszu jeszcze te pionki awansować. Nastąpiło goniec B dwa, wieża E siedem. Choć prawdę mówiąc, gdybym był z czarnymi, zagrałbym hetman F pięć, wieża D siedem i tu jeszcze udawał, że dzięki gońcowi na D trzy stoję odrobinkę lepiej. Podobnie zresztą mogło nastąpić po wieża E siedem, bicie, bicie. I tu nastąpił bardzo ciekawy moment, bo ruch, który zagrała Elizabeth, przyznam, że mnie zszokował, mianowicie skoczek A cztery. Kompletnie bym takiego ruchu nie rozpatrywał i po analizie partii też nie rozumiem, jaka była jego idea. Poza tym, że oczywiście jest tu mała groźba, czyli jeżeli czarne zagrały jakiś kompletnie bezsensowny ruch, no to grozi goniec F sześć, hetman F sześć i potem skoczek B dwa z atakiem na gońca, żeby wykorzystać związanie, no ale obronić się można przed tym na bardzo wiele sposobów, z których najlepiej wygląda wieża D siedem, bo wtedy bicie, bicie, skoczek B dwa jest kompletnie bez sensu z uwagi na goniec F pięć i bronimy wieżę. I tu już chyba w ogóle białe mm, no, są w tarapatach. Zresztą może nawet lepiej jest jeszcze zagrać gońcem tutaj. No ale to nie ma większego znaczenia. W każdym razie ta linia dla białych jest zupełnie bezsensowna i oczywiście tak by nie nastąpiło, ale gdyby na przykład zagrała Elizabeth hetman F dwa, podobnie gdzieś tam jak w partii później zagrała, to można wrócić gońcem, po biciu zbić sobie hetmanem. Prawdopodobnie skoczek musi wrócić, hetman D trzy i choć to pewnie jest łatwy remis, to jeszcze być może, no nawet nie trzeba grać hetman D trzy, może odrobinkę można pressingować. W partii było jednak kolejne zagadkowe posunięcie. Zagadkowo zagrała Elizabeth, zagadkowo zagrała Alina, nie wiadomo czego się tutaj przestraszyła, no ale z drugiej strony po dwóch porażkach z rzędu czasami boimy się rzeczy, które nie istnieją, więc z tej strony decyzję Aliny można zrozumieć, choć ruchy do tyłu nigdy specjalnie dobre nie są, zwłaszcza w tego typu pozycjach. Nastąpiło wieża E jeden, goniec G sześć, tu fajna sztuczka taktyczna, taka obrona, można powiedzieć, przez atak. No może to było to, o co chodziło Alinie, że przygotowała to posunięcie właśnie w ten sposób, choć troszkę grubymi nićmi mi się to wydaje szyte. Goniec G sześć, hetman F dwa, hetman F siedem, skoczek C trzy, skoczek F sześć i tutaj już właściwie takie ruchy mm, bez pretensji o jakąś walkę o przewagę, choć dama D siedem jeszcze z małą pułapeczką, nie można wieża D jeden, bo oczywiście bijemy, bijemy i tu trzeba oddawać hetmana i czarne wygrywają, więc nastąpiło H trzy, Hetman D dwa z propozycją wymiany hetmanów i tu się wszystko bardzo szybko wymieniło, a po skoczek C trzy Alina zaproponowała remis, bo oczywiście pozycja jest już zupełnie remisowa. Był to ciekawy pojedynek, był to pojedynek, który myślę zakończył się stosunkowo sprawiedliwym remisem. Cieszymy się, że Alina odblokowała może nie worek z bramkami, natomiast jakieś zdobycze punktowe. Dwie partie przed nami. Tutaj te punkty mogą mieć jeszcze znaczenie, bo przypominam, że to jest cykl Grand Prix. Im wyżej się skończy, tym więcej punktów się ma. Także kibicujemy w tych dwóch ostatnich pojedynkach i mam nadzieję, że Alina obdaruje kibiców jeszcze jakimś zwycięstwem. Wielkie dzięki za wysłuchanie materiału, łapka w górę jak się podobał i do zobaczenia przy okazji kolejnych. Cześć!